Witaj, drogi słuchaczu. Stwór, o którym dziś ci opowiem, zwany jest Ankluzem. Jeśli masz zamiar zostać sławnym muzykiem, to ten odcinek jest właśnie dla ciebie. Potraktuj go jako przestrogę, drogi słuchaczu. Tak się składa, że w różnych instrumentach, a w szczególności w skrzypcach, mieszka bohater dzisiejszego odcinka, Ankluz, zwany także diabłem grającym. Ten stwór może stanowić dla ciebie poważne zagrożenie. Pomyślałeś zapewne, a co to za problem? Wezmę kapeć i ubiję tego dziada. No i chyba tak wypadałoby zrobić. Jednak może to stanowić nie lada wyzwanie, gdyż Ankluz najpewniej zaproponuje ci pewien układ. W zamian za twoją duszę, diabeł grający uczyni cię wybitnym muzykiem. Osiągniesz sławę jeszcze za życia i na twoje koncerty będą przychodzić fani z całego świata. Brzmi kusząco? Pewnie, że tak. Przypomnij sobie, co powiedziałem ci na samym początku. Oddasz mu za to duszę. A to oznacza, że kiedy odejdziesz z tego świata, to wpadniesz do kotła wrzącej smoły, w którym tkwią pozostali słynni muzycy. A kto jest twoim ulubionym muzykiem, drogi słuchaczu? Czy podejrzewasz go o zawarcie paktu z Ankluzem? Daj znać w komentarzu. Do następnego. Cześć!